Hej, hej, tu Ida, dzisiaj jedziemy do Warszawy. Pierwszy raz jechałam z siostrą w strefie ciszy i wcale nie było jakoś super cicho. Kremik na drogę, of course. W Złotych Tarasach spotkałyśmy się z moją przyjaciółką i poszłyśmy razem na maczę. Do takiego miejsca, które nazywa się Kuku Matcha i tam było super. Potem poszłyśmy szukać naszego miejsca, w którym śpimy i to było obok takich fajnych sklepów. Kiedyś coś sobie kupię. Znalazłyśmy już miejsce, w którym śpimy i mamy przepiękne mieszkanko z pięknym widokiem. Prawie że w samym centrum. No naprawdę z tym to mi się udało. Zaczęłyśmy się szykować i ja dzisiaj będę wyglądała zupełnie inaczej niż normalnie. No całkiem mi się podoba ta stylóweczka. Na koncerty w sam raz. Bo idziemy, słuchajcie, na Maybelline Music Stories. Tam już musiałyśmy jechać taksówką, bo trochę było za daleko na piechotę. Bardzo fajny klimat daje to, że obok jest stadion. Super to wygląda. No ja z Warszawy nie jestem, to potem się tym zachwycam. Całe miejsce, na którym to się działo, było w ogóle super. Serio, było tak fajnie przygotowane, było bardzo dużo różnych stoisk i nawet jak się nie słuchało muzyki, która akurat wtedy leciała na scenie, to i tak naprawdę było mnóstwo atrakcji, z których można było korzystać. Ja tam byłam na zaproszenie, więc miałam taką strefę V I P, ale na tej strefie za wiele się nie działo. Tacy top influencerzy mieli tą strefę trochę lepszą, ta, na której ja byłam, była taka, no wiecie, można było usiąść. Naszym głównym muzycznym celem dzisiaj był Young Igi oraz Sobel. Moja siostra bardziej Young Igi, moja przyjaciółka bardziej Sobel, a ja tak byłam po środku. Ale szczerze mówiąc, bawiłam się dobrze na tym i na tym, bo w sumie obydwu bardzo lubię. No klimat był tam genialny, naprawdę, potem jak jeszcze zaszło słońce, to też się zrobiło fajnie. Czułam się trochę jak nie ja, bo ja na co dzień tak się nie ubieram, ale podobało mi się. Potańczyłyśmy, pośpiewałyśmy, spotkałam kilka osób, które wcześniej znałam tylko z internetu, bo nie pojawiały się na innych eventach, na które chodziłam. I w ogóle było bardzo fajnie. No i spędziłam czas z takimi dwoma fajnymi dziewczynami. No lubię je, fajne są. Oprócz tego na tych różnych strefach można było zgarnąć darmowe kosmetyki za zrobienie różnych zadań. Super sprawa, żeby to porobić między koncertami albo po prostu jak kogoś nie słuchacie. dwudziesta trzecia się zbliżała, więc ja oczywiście już miałam spanko. No naprawdę, kurczę, podobało mi się bardzo. Szkoda, że rok temu nie udało mi się być, bo naprawdę było fajnie. Więc za rok też przyjadę. Dobra, to tyle. Idę spać. Pa!